Ty lubisz dicki?
Dicki?
No.
Dicks. I like dicks.
Ladies and gentlemen, we got him.
Czyli jesteś odpalony, tak?
No, dokładnie.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No, no.
Serio?
Serio. Tu je flya. Patrz, patrz.
Co?
Widziałeś?
Siemano mordy, jestem dzisiaj z Pepe.
Siemano, siemano.
I dzisiaj sobie nagrywamy szybkie arenki na BedWars, na szybkich cheatach, które ma Pepe, które zaprezentował w poprzednim odcinku. Pisaliście masakrycznie dużo komentarzy, że Pepe ma cheaty. No i to prawda, tak, Pepe ma cheaty.
No to prawda, no.
W ogóle wybrałem dzisiaj skin Kiluśka, także piszcie wasze niki w komentarzach. Myślę, że 225 łapek w górę i będą wasze skiny, także piszcie wasze niki w komentarzach. No i przypominam, żebyście także zasubskrybowali mój kanał, bo lecimy po 10 koła subów do końca wakacji. Jeżeli to się uda, to rozdaję konto premium, także warto, warto subskrybować. Dobra, bez zbędnego przedłużania, widzimy się już na arence. Tak więc, mordeczki, nasza arenka wystartowała. Pepe, co nam dzisiaj zaprezentujesz? Powiedz, co nam dzisiaj zaprezentujesz, człowiek.
Na pewno szybkie winy. Dzięki mnie oczywiście.
Czyli jesteś odpalony.
Ja to będę kierować.
Oddaj mi żelazo. Czyli jesteś odpalony, tak?
No, dokładnie.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
No, no.
Serio?
Serio.
Naprawdę? Dobra, nie troluj, wiem, że trolujesz. Chyba że jesteś serio odpalony.
No, patrz, nie mogę napisać kropki na czacie.
<laughs> O nie, w ogóle widzowie, jestem przeziębiony totalnie, więc musicie mi wybaczyć, jak będę harkał, kichał, kaszlał.
Ja nie wiem, 30 stopni na dworze, a ty przeziębiony jesteś.
No bo się przeziębiłem, no piłem zimne rzeczy i tak dalej i wiesz...
Pewnie piwo.
Nie, wcale nie.
O nie.
Lecisz za... Uuu! O, uratowałem się. Lecisz za mną, czy nie? <clears throat> Dobra, czekaj. Czekam na diamenta. A tu jest ten jeden ziomeczek, czekaj, to ja se go załatwię już.
Biegnę już tam.
Ja już se chłopa załatwię. Nie ma co.
To ja już pójdę na środek.
Dobra, to możesz lecieć na środek. Dobra, pozwalam ci. Masz ode mnie licencję. Dobra, on już spada i jeszcze mu wyro. Dobra, bardzo szybka ręka. Przepraszam, bardzo szybki kill. Dobra, czyli idziesz na środeczek, tak?
Ta, już tam sobie ali widzę na środku.
Widzowie, wiecie, jaki jest czas teraz? Wiecie w ogóle, Pepe, wiesz, jaki jest teraz czas?
14:13?
Nie, nie, nie. Czas na zostawienie łapkę w górę! Także widzowie, zostawiajcie łapę.
A, faktycznie.
<laughs> No ta, zostawiajcie łapkę w górę, Pepe powie, jakie ma cheaty. No, tylko musicie zostawić łapkę.
Tak, no właśnie.
Dokładnie, dokładnie. 225 łapeczek i będą wasze skiny, także no, to już nie są przelewki, widzowie. To już naprawdę nie są przelewki. Wracamy właśnie tutaj z tymi skinami widzów, bo wiem, że prosicie mnie o to też często, gęsto i w ogóle to nagrywamy ten odcinek na szybkości na jutro, bo jutro już go muszę wrzucić, więc sobie go dzisiaj zrenderuję pewnie w nocy. No, Pepe po ciemności kroczy, także tak.
Na kogo idziemy, tak by the way?
O.
Bo to muszą być szybkie arenki.
Ja proponuję różowych.
A gdzie oni są? O, czerwoni są na środku.
Albo aqua, albo niebieskich znaczy się.
Czekaj, czerwoni są na środku. Tym, tym, tru, tym, tym, tru, tym, tym, tym. A, ole mu strefę zasadziłem, dobra.
Ja już zbieram na jakiś TNT.
Wow, to jest drugi. Jakiś Maciek. Nie, no nie, Pitrullo. O, 4 emeraldy, bardzo ładnie. Zebrał mi emeraldy i mi przyniósł. No, no pięknie, o to chodzi.
To ten od Friza. Od Friza to autograf trzeba.
Od Friza, no. Tak, tak, tak. Dobra, czekaj. Tamtego... O nie!
O nie!
Stary, musisz się odpalić teraz, nie?
Dobra. Odpaliłem się, zabiłem go na luzie.
Dobra.
Nie zauważyłem go w ogóle.
Ej, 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 o kurde, ale mam Liptona troszeczkę. Możesz mi pomóc?
Uciekaj, uciekaj, plecy masz, no masz, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Wo, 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 wo. Dobra, ja już uciekłem, ale mam 7 emeraldów, więc gitara.
Dobra, zawrócił. No to ja jeszcze więcej pozbieram, jak będą.
Tylko musisz uważać, gościu, musisz uważać.
Dobra, na luzie.
Ten czerwony już widziałem, spadł. Dobra. Pyk, pyk, kupimy sobie to. Sklep z przedmiotami. Bardzo ładnie, proszę mi się tutaj otworzyć. Okej.
Kup prota jeszcze.
<clears throat> Kupiłem prota, wiesz? Ja już prot już jest zakupiony, także gitara. Dobra, w sumie mam bardzo dobry ekwipunek. Poczekam sobie jeszcze na złoto może. Troszeczkę, żeby mieć na żelazny mieczyk. Albo, dobra, nie. Mniejsza. Mniejsza z tym żelaznym mieczem. Przecież ty masz cheaty, to i tak to wygramy.
No właśnie.
Ja nie wiem.
Mam kilaurę, biję plecami na 7 kratek.
Piszcie, piszcie cheaty, mordeczki w komentarzach, a my wam poprzypinamy serduszka, nie? Także tak. Dobra, kto nam zniszczył te łóżko w ogóle?
Niebieski, ten z Exem.
Niebieski. No to idziemy na niebieskich. Dawaj.
A już idę sobie seta kupić i idę z tobą.
Dobra, dobra, dobra. To ja idę już na niebieskich. Szybko ich wyjaśnimy i lecimy z drugą ręką, bardzo szybką. Wow, prawie spadłem. O Jezus Maria, prawie spadłem. Dobra, mniejsza.
Nie, nie rób tak.
Nie, już tak nie będę. Jo nie będę. Jo nie będę, przysięgam. Dobra, ten Zeksen. Pyk, pyk, pyk. Ale lecę mu strefę, zakładam, nie wie co się dzieje, chłop. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Tym, tym, tym.
Jesteś niebieski, do niebieskich poszedłeś, tak?
Tak, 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 tak. Dobra, on już zleciał sobie i mu właśnie niszczę łóżko, czyli będzie miał śmierć.
Dobra, już.
No i fajnie, fajnie, fajnie.
Poradzisz tam sobie z nimi? To ja już bym pobiegł na jakiś szarych czy coś.
No myślę, że tak, wiesz? Myślę, że dałbym radę.
A tam już jeden zginął kolejny od zielonego.
Dobra, ja już sobie biorę, robię żelazny mieczor, więc gitara.
Wiesz co, na różowych proponuję pójść we dwójkę, bo tam jeden od nich ma double jumpa i może być z nim problem.
A, no spoko, to czekaj. Ja mam jedno TNT. Styknie czy nie?
Nie wiem, czekaj, ja rozwalę tylko szarych i już idę ci pomóc.
Dobra, dobra, dobra. To wiesz co, ja wezmę diamenty zbiorę. Ile mam? 3. No spoko, no to sobie pójdę jeszcze. O, zieloni są jeszcze. O kurde, czekaj, idę na zielonego. No to chyba mój widz. O, Zięba, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, bo tutaj, jeżeli jesteś moim widzem, to cię bardzo serdecznie pozdrawiam. Sobie poshiftował przy mnie, pokazał sojusz, także pozdrawiamy Ziębę. On nas chyba witał, nie? Czy to nie on? O Jezus,
Tak, nie, chyba nie on.
nie rozwaliłem mu łóżka do końca, bo miał tego, endstone'a.
To Czesław nas witał. High Mody.
A, no.
Czesław.
A, no to Czesław.
Właśnie ten z double jumpem, co mówiłem.
Okej. Dobra. Ogólnie ten zięba, on sobie gdzieś uciekł, więc no. Trudno się już mówi. Albo dobra, wiecie co? Wezmę sobie ten kill-off. Nie no stary, jak na twoje cheaty to słabo ci idzie. Słabo ci idzie, naprawdę.
Co ty gadasz? Rozwalimy już trzy, nie, dwa teamy.
Słabo ci idzie. Arena trwa już jakieś dobre 5 minut. Także tak, no słabiutko, no co ci tutaj dużo powiem, tak.
Ja czekam już obok mostu do tego, do różowych, czekam na ciebie.
Spoko, tylko uważaj, bo tam chyba <clears throat> ten zięba mógł przyjść i właśnie nie wiem, wiesz.
Nie, nie ma go tu. Albo choć chyba jest, bo pozbieram emeraldy. Albo to ty, nie wiem.
Nie, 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 ja nie zbierałem. Dobra, dawaj tam już do tych różowych. Czekaj, bo kurde, jak ja nie wiem, gdzie oni są. Tam są szarzy, czerwoni, to z drugiej strony, dobra. To lecimy.
Tu obok mnie gdzieś.
Co?
Tu obok mnie gdzieś. O, są, dobra, widzę ich.
Wow! O, dobra, kurde, chciałem skleczować. Wow, widzę tego ziębę!
O, dobra, nice, big.
Dobra, sklepany.
Nice.
Dobra, super, super.
Boję się, że on ma tego, on ma firebola, bo tak się patrzy coś.
Patyczek czy firebola? Nie, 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 nie ma, nie ma chyba.
Firebola.
Dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Dobra, go.
Jak coś od dołem się walamy, ja mam jeszcze poty na stretcha, więc...
Dobra.
Stałem już zaraz pierwsze TNT. O nie, trap.
Dobra. A ja nie dostałem trapa, więc git.
Bo ja byłem pierwszy, tak jakby.
A.
Pierwsze, drugie, dobra jest. Nice.
Dobra, łatwiutko. Ty, ale ty masz te cheaty, naprawdę, gościu. O, ale ten poleciał w ogóle w górę, widziałeś?
<laughs>
Dobra, czekaj, trzeba go dogonić.
A bo on jeszcze double jumpa użył. Dobra, to już jest ostatni.
Trzeba go dogonić, trzeba go dogonić. GG! Dobra, tak więc mordeczki, przechodzimy na kolejną arenkę.
Nice.
Tak więc mordki, nasza druga arenka wystartowała. Ciekawe, co nam Pepe teraz zaprezentuje, no. Cheater 1.
Zaprezentuję flya. Patrz, patrz.
Co?
Widziałeś? Widziałeś fly?
<laughs> No ta. Dobra, kurde, trzeba będzie uważać, wiesz? Na aqua. Na aqua trzeba uważać, pamiętajcie.
No aqua, no, no, no.
Bo to tam są tryhardziki. <laughs> Nie no. Dobra, pyk, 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 pyk. Pozdrawiamy, ja bym tutaj powiedział po imieniu, ale zaraz będzie udostępnianie danych osobowych, także pozdrawiam K i K w sumie, nie?
I czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs> Jaki tam kogut w ogóle.
Nie. Nie moja wina, nie moja wina.
Było słychać koguta.
Czekaj, ale to...
Co?
Nie wiem w sumie. To jest K i...
No i K chyba, nie?
I K. Chyba tak.
Dobra, ja już tutaj lecę do naszego sąsiada.
Tak, K i K, no faktycznie.
Dobra, ty, szarzy to są nasi sąsiedzi, dawaj tu gościu.
Dawaj, to jest twoja montażystka.
Ta, montażystka. Dobra, nie no, nie jest moją montażystką, ale... Wow, ono już tutaj! Znaczy on! O, fuck, zginąłem.
Jakiś inny. Ja u nich na shifcie stoję.
Ona cię nie widzi!
Wiem.
Dawaj!
Wiem.
Dobra, GG. No i super, bardzo pięknie, bardzo dobra giera. Bardzo dobrze mi się to podobuje. Zabijesz ich?
Nie. Zginąłem.
Ajajaj, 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 z kim ja tu gram, no z kim ja tu gram, widzicie?
Cheaty nie działają.
Właśnie, kurczę, no, słabiutko coś ci te cheaty chodzą, wiesz?
Trzeba zaktualizować na lepsze.
<laughs> Trzeba kupić wersję premium.
Też.
Dobra, no trzeba ich zabić już, trzeba ich wykończyć. Nie ma co. Dobra, najpierw ją. Albo najpierw jego, nie wiem. Dobra, ona zginęła, to jeszcze tylko on został. To możesz go wykończyć, a ja pójdę sobie po...
Ja z diamentami wracam.
No to ale on idzie właśnie na diamenty. A no dobra, to czekaj, to już sobie go zabiję sobie go.
Dobra.
O, szybko, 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 szybko. Dobra, pykens, gościu, leżysz i kwiczysz.
Ja sobie złoto pozbieram na TNT do aqua.
Dobra. Dobra, daj mi na środek te bloki, żebym miał.
Dobra, łap.
I trzymaj złoto. Dobra, dzięki, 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 dzięki. O Jezus, troszeczkę mało, wiesz?
Co ty gadasz? To czekaj, jeszcze sobie dwa zbiorę i możesz pozbierać jeszcze.
Przydałoby mi się na kamienny miecz, no ale dobra, mniejsza, lecę już gościu na środeczek. A ty tam zaraz, wiesz, jakiś teleport hack odpal, wiesz o co chodzi.
Właśnie już odpalam teleport hack.
<laughs> Dobra, <laughs> dalej kogut, wytyfy. To jakiś dodatek do cheatów?
O. O, <laughs> no ta, to jest taki ten. Bite.
Chicken pack.
No, <laughs> chicken pack.
<laughs> To ładny chicken pack. Normalnie. Dobra, lecim, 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 lecim. Pyk, pyk, pyk. No i gitara. O, nikogo jeszcze tu nie było, także fajnie, fajnie. Ładnie sobie stryhardować środek można. No i możemy już iść od razu na aqua, nie?
No właśnie, ja już do nich idę. Tylko oni mnie chyba widzieli, kurde.
Dobra. No spoko.
Chociaż może nie? Nie, widzieli mnie to.
Ja wracam po diamenty, ulepszę nam prota.
Ok.
Dobra, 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 dobra. I jeszcze siebie zenchantuję, więc już w ogóle będzie sztos. Także jakbyś poczekał, to byłoby git, bo w sumie mógłbym dużo tam zdziałać.
No czekam, czekam cały czas.
A, dobra, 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 dobra.
No, mam pewien plan, żeby takich jakoś osłabić im łóżko, bo obudowali dość solidnie. O dobra, chyba nie pyknie.
To czekaj, ja będę miał jeszcze na TNT.
Nie, nie pykło, ale jestem noob.
Będę miał jeszcze na TNT, tylko potrzebuję... Dobra, gitara. Mam już na TNT. Zginęłeś.
No, zginąłem, zginąłem.
Ajaj, dobra. Ja tam do nich lecę.
Masz TNT?
No mam, mam, mam.
Dobra, to lecisz.
Powinienem dać radę, czy nie?
Teraz ci tam pomogę. Dasz radę.
Jak myślisz? Dam radę?
Wierzę w cyby.
Dobra. Send Q. Czekaj, biorę jeszcze stąd.
Ja już tam biegnę też.
O, i super, tutaj też mam TNT kolejne. Także gitara to już w ogóle jest super. Masz budulca, czy nie?
Coś tam mam.
To ja ci wyrzuciłem 60 ileś tam. A ja już ja pamiętam ile. No ale ci wyrzuciłem. Ty, o, bo one już są już na środku, one mogą iść do nas w ogóle.
To my pójdziemy do nich.
Dobra. A nie, dobra, czekaj. Jedna jest tutaj. Dobra.
Ty jesteś u nich w bazie, dobra, to będzie zniszczone.
Tak. To już GG jest. Dobra.
Dawaj, niszczysz. Już biegnę ci pomóc.
Wróć do nas, wróć do nas, wróć do nas, bo ona może...
Dobra, ja skoczyłem w przepaść. No, skoczyłem w przepaść.
Dobra, byleby to się źle nie skończyło, nie?
Właśnie, no, to jest najgorsze, jak się ginie i nagle straciłeś łóżko.
I tak, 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 tak.
Dobra, jest. Nie, ona jest jeszcze na środku, bo się do niej tepnąłem na spekcie.
Dobra, dobra, ta już ginie.
Zbierałem emeraldy.
Syntetyk ginie.
Czekaj, bo mnie... O. Pff. Dobra, to już jedna zginęła i Synthetic też ginie?
Zginęła?
Nie, ta nie zginęła. Ta zginie. O nie, nie zginie. Dobra, zginęła. O Jezus, serduszko.
Nice.
8 emeraldów mam. Jezus Maria, ale dobrze, żeśmy to rozegrali. Bang, bang, gościu. No da! To tak pięknie, no nie?
Pięknisio.
Dobra. To teraz mam...
Gdzieś gość nasz. A dobra, to XD.
Trzymaj 8 emeraldów.
Nie chcę.
Rzuciłem ci, no trzymaj.
Sobie poradzę bez.
Ale trzymaj.
Gdzie?
Rzuciłem ci, także już weź. Sharpness, tutaj jeszcze nam kupię generatorki, kupię sobie jeszcze refa. Dobra.
Czerwonych przydałoby się więcej TNT, więc możesz kupić jeszcze jedno, bo ja mam też.
Dobra, no to idealnie mam. Dobra, no to co, go?
Go.
Dobra, te emeraldy tutaj wyrzucę. Gdzie są czerwoni? Słyszysz?
Od boku od szarych. Sorry, biłem się. Jezus, ale most zrobili.
A, dobra, widzę, widzę, widzę.
Pierdziele.
Widzę, widzę, widzę. Lecę, lecę, lecę. Jezus, ty latałeś u mnie przez chwilę, ty cheaterze.
Jak to ten?
Bo mi się czanki nie załadowały, wiesz?
A.
I to wygląda, jakbyś latał. Dobra, lecę.
Dobra.
Pyk, pyk. Dobra. O, ten co łuk kupił w ogóle, wariat. Świr paleta jeden. O, ten zginął od TNT w ogóle.
Dobra.
Dobra, tak więc mordeczki, GG, widzimy się już na pożegnaniu. Tak więc mordeczki, my wam bardzo serdecznie dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. To byłoby na tyle, trzymajcie się, no i cześć!
Siema.